Witamy Cię, droga duszo, w tej przestrzeni światła i gościnności. Poczuj teraz, jak ogarnia Cię spokojna i otulająca energia, tak jakby w tej właśnie chwili otaczały Cię ramiona Boga. Tutaj jesteś bezpieczny, chroniony i głęboko wspierany przez aniołów światła. Weź głęboki oddech. Poczuj swoje serce. Pozwól, aby cisza zmartwień łagodnie się rozpłynęła i zrobiła miejsce na coś naprawdę wyjątkowego, wiadomość, która pochodzi z góry, wysłana bezpośrednio, aby dotknąć Twojego ducha, rozświetlić Twoją podróż i, nade wszystko, przynieść jasność Twojemu sercu. Dziś aniołowie objawiają się, by objawić Ci coś cennego, czego być może szukałeś w cichych modlitwach, w myślach przed snem lub we łzach, które płynęły bez słów. Tak, przychodzą porozmawiać o uczuciach osoby, które nosisz w sercu. Ktoś, kto być może pozostaje owiany tajemnicami, wątpliwościami i niewypowiedzianymi emocjami. Aniołowie, posłańcy boskiej miłości, nie osądzają, nie krytykują, nie wywierają presji. Podchodzą do sprawy po prostu z misją ujawnić to, co musi zostać ujawnione, z łagodnością, mądrością i nieskończonym współczuciem. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie przypadek. To twój duch cię wzywał, to twoje serce pragnęło odpowiedzi. I nadejdą. Dziś niebo otwiera się, abyś mógł usłyszeć to, co być może nigdy nie zostało wypowiedziane słowami, ale co silnie wibruje na płaszczyźnie duchowej. Przygotować. To, co zostanie ujawnione, może zaskoczyć, podekscytować, a nawet zmienić sposób, w jaki postrzegasz tę osobę, a co najważniejsze, sposób, w jaki postrzegasz siebie w tej historii. Istnieje głęboka prawda o ludzkich uczuciach, która często umyka naszej codziennej percepcji. Emocje, więzi i połączenia między duszami są o wiele bardziej duchowe niż rzeczywistość materialna. Jeszcze zanim ich oczy się spotkają i słowa zostaną wymienione, duchy już się rozpoznają i komunikują. I właśnie na tym subtelniejszym poziomie aniołowie działają mistrzowsko. Kiedy ktoś pojawia się w naszym życiu i budzi intensywne emocje, czy to miłość, ciekawość, tęsknotę, czy nawet ból, jest to znak, że w niewidzialnym świecie dzieje się coś większego. Często dusza rozpoznaje inną duszę, z którą już wcześniej chodziła. I nie chodzi tu tylko o poezję. To jest duchowe.
Aniołowie chcą, abyś wiedział, że uczucia, które odbierasz od tej osoby, są prawdziwe. Choć nigdy nie powiedziała wyraźnie, co czuje. Nawet jeśli jej działania wydają się sprzeczne, a jej milczenie miesza ci w głowie. Coś za tym stoi. I to coś jest tym, co aniołowie są tu po to, aby objawić. Prawdziwa miłość, szczere uczucie, głębokie pragnienie więzi, wszystko to są wyrazy boskiego światła, które żyje w każdym z nas. Gdy nie potrafimy tego jasno wyrazić, wkraczają aniołowie. Stają się tłumaczami duszy. I dziś właśnie to dla ciebie zrobią. Otwórz się teraz na odczuwanie, nie tylko na słyszenie. Pozwól swojej intuicji połączyć się z energią anielską i wspólnie zanurzymy się w tym objawieniu. Droga istoto światła, aniołowie ujawniają ci teraz coś, co twoja dusza już wyczuła, ta wyjątkowa osoba czuje do ciebie coś głębokiego. Nawet jeśli próbuje to ukryć, nawet jeśli się odsunęła, nawet jeśli między wami panuje cisza, to uczucie jest obecne. I jest to prawdziwsze niż mogłoby się wydawać. Ale aniołowie proszą cię, abyś zrozumiał, nie każde serce potrafi kochać wyraźnie. Wielu z nas nosi w sobie stare rany, głęboko zakorzenione lęki i blokady emocjonalne, które uniemożliwiają nam swobodne wyrażanie uczuć. Ta osoba, której energię odczuwasz tak silnie, odczuwa również twój ból. Dlatego jej miłość objawia się w sposób kręty, zagmatwany i powściągliwy. W twoim sercu płonie płomień, mieszanka uczucia, tęsknoty, podziwu i szczerego pragnienia bycia przy tobie. Ale temu płomieniowi towarzyszą także wątpliwości, niepewność, strach przed poddaniem się i ponownym zranieniem. To, co ta osoba do ciebie czuje, to rodząca się miłość. Uczucie, które wciąż się kształtuje, dojrzewa, próbuje znaleźć równowagę pomiędzy chceniem a umiejętnością urzeczywistnienia tego pragnienia. Aniołowie pokazują, że często ta osoba myśli o tobie w ciszy nocy, tęskni za tobą w drobnych chwilach dnia i uśmiecha się sama, gdy wspomina coś, co przeżyliście razem. Między wami istnieje głęboka więź duchowa, która wykracza poza sferę fizyczną, czas i okoliczności. Rozpoznajecie się na poziomie dusz. Być może w poprzednich życiach kochaliście się.
Albo może zostali ranni i teraz próbują odzyskać równowagę. Jaka by nie była poprzednia historia, teraźniejszość pisana jest nowymi możliwościami. A ty, ze swoim światłem i wrażliwością, zostałeś wybrany przez wszechświat, aby pomóc tej duszy się uzdrowić, zaufać i pokochać na nowo. Ale bądź ostrożny, kochanie nie oznacza poddawania się. Aniołowie proszą, abyś szanował także siebie, abyś patrzył na siebie z taką samą miłością, jaką ofiarowujesz innym. To uczucie będzie pełne tylko wtedy, gdy będzie wzajemne, nie tylko w emocjach, ale także w postawach, wyborach, prawdziwej obecności. Zaufanie. Ten osoba czuje coś realnego. Zaczynasz zdawać sobie z tego sprawę. A aniołowie są u jej boku, dodając odwagi, jasności umysłu i miłości, aby jej serce mogło odnaleźć drogę powrotną do twojego. Teraz, gdy już znasz tę prawdę, możesz oddychać lżej. Poczuj ciepło boskiej miłości, która cię otacza. Ponieważ nie chodzi tylko o tę osobę. To dotyczy ciebie. W drodze. Z twojej zasługi. I wszystkiego, co wszechświat przygotowuje ci do zaoferowania. Jesteś godzien pełnej miłości. Zasługujesz na kogoś, kto dostrzeże twoją duszę i powie, to jest miejsce, w którym chcę być. Aniołowie wiedzą, jak wiele dałeś, jak wiele razy próbowałeś zrozumieć, wybaczyć, nalegać i doceniają twoją odwagę. Chwalą cię za to, że nadal wierzysz w miłość, nawet po tylu rozczarowaniach. Ale wiedz, że nie jesteś sam. Aniołowie działają za kulisami naszego życia, aby uporządkować wszystko, co wymaga uzdrowienia, oczyszczenia i transformacji. Dotykają serca tej osoby. Rozplątują niewidzialne węzły, usuwają bariery emocjonalne, inspirują jasność tam, gdzie wcześniej panowało jedynie zamieszanie. Zbliżające się objawienie duchowe wykracza poza uczucia tej osoby do ciebie. Chodzi o przebudzenie ich obojga. Chodzi o ponowne zjednoczenie dusz w pewnym momencie ewolucji. A ty jesteś tego częścią, bo jesteś światłem. Ponieważ jest to miłość w ludzkiej postaci. Ponieważ twoja dusza domagała się, aby to doświadczenie rosło i rozkwitało. Wiemy, że czekanie może boleć. Ta cisza może boleć. Te wątpliwości potrafią odebrać sen.
Ale aniołowie mówią, nie rezygnuj z uczuć. Ponieważ to właśnie czucie jest drogą do uzdrowienia. Kiedy z czułością przyjmujesz swój ból, stajesz się silniejszy. A kochając, nawet jeśli się boisz, stajesz się tym, kim się urodziłeś. Ile razy płakałeś w milczeniu, zastanawiając się, czy jesteś kochany? Ile razy czytałeś wiadomości, szukałeś znaków, zastanawiałeś się, czy iść dalej, czy czekać? Wszechświat nie ignorował tych pytań. Każda łza została zapisana jako modlitwa. Każde pragnienie bycia zrozumianym było odbierane jako wołanie o pomoc. A dziś aniołowie odpowiadają ci, tak, jesteś kochany. I tak, ta osoba czuje do ciebie coś większego, niż mogłaby wyrazić słowami. Ale kocha cię także coś jeszcze większego, Bóg, Wszechświat, aniołowie i wszystkie siły stworzenia, które widzą w tobie boską iskrę. Niech ta wiadomość pozostanie wyryta w twoim sercu niczym gwiazda przewodnia. Aniołowie objawili ci nie tylko uczucia bliskiej ci osoby, ale także głębię miłości, jaką wszechświat ma dla ciebie. Niech każdy dzień będzie dla ciebie przypomnieniem, że nie jesteś sam i że istnieje większy plan działania, który kieruje każdym krokiem twojej drogi. Zaufaj podróży. Zaufaj boskiemu czasowi. I nade wszystko zaufanie do miłości prawdziwej, wzajemnej, takiej, która szanuje, troszczy się, wybiera bycie tam, gdzie chcesz. Ponieważ jest w drodze. I przychodzi ze światłem. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, polub ten film, udostępnij go komuś wyjątkowemu i zasubskrybuj kanał. Wzmocnijmy wspólnie ten łańcuch światła, wiary i miłości. Jeśli chcesz wesprzeć to dzieło duchowe gestem wdzięczności, kliknij przycisk Super Funky poniżej i wpłać kwotę do $20 amerykańskich. Dzięki Twojej darowiźnie te przesłania dotrą do większej liczby osób, które tak jak Ty szukają odpowiedzi, pocieszenia i światła. Jesteś kochany. Jesteś prowadzony. I nigdy nie jesteś sam.